Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku z serii Najchętniej Klikane. E, ta seria gdzieś tam dość mocno mnie podbudowuje, bo przeglądam sobie, słuchajcie, statystyki i oczywiście też Wasze komentarze. E, no i zdecydowanie e, wiem, że będziecie się cieszyć, jeśli zobaczycie treści, które Wam się podobają i które najczęściej oglądaliście. No i myślę, że tutaj jest największy powód do tego, e, dlaczego chcę wrócić do Red Ball. Oczywiście nie będę grać w to samo, no bo Red Ball cztery przeszłam już dwukrotnie na moim kanale, ale zobaczcie, te filmy, właściwie trzy odcinki uzyskały prawie sto pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, co na moje, na moje algorytmy kanałowe, no to jest naprawdę, słuchajcie, sporo w tych obecnych czasach, więc bardzo, bardzo mnie to cieszy i chcę Wam pokazać znowuż Red Ball, ale w troszeczkę innej odsłonie. Jest to, słuchajcie, Red Ball Super Ball. Jestem mega ciekawa, czy to jest gra tego samego producenta, który zrobił nam Red Ball cztery. W, jak dla mnie, jak najbardziej e, takiej dopracowanej grafice, e, w dopracowanych levelach. Szczerze powiedziawszy, ta em, edycja, ta wersja podobała mi się zdecydowanie najbardziej, więc zobaczymy, co da nam Red Ball Super Run. Choose your age. No i słuchajcie, tutaj dla mnie jest tylko jedna e, opcja, bo osiemnaście plus. Nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie w kwestii grania, ale zobaczymy. E, strasznie dziwna grafika, bo nie wiem, czy mogę to zrobić sobie, mm, aby uruchom ponownie, aby uzyskać najlepszą jakość wyświetlanego obrazu. Pomyliłam się, nie Red Ball Super Ball, tylko Red Ball Super Run. No i zobaczymy w takim bądź razie, co mnie tutaj czeka. Ej, no nie wierzę. Mam takiego krótkiego, słuchajcie, samouczka. Co muszę robić, żeby pozbywać się tych wrogów na drodze? I w jaki sposób ja mam tutaj, słuchajcie, biec, żeby zdobywać jak największą ilość punktów. No i okej, chyba na razie dobrze mi idzie, ale to jest zdecydowanie coś innego niż ja myślałam. To mi zdecydowanie bardziej przypomina, no właśnie, identycznie, jak Subway Surfers, słuchajcie. Ale lipa. Znaczy, no może nie lipa, ale spodziewałam się czegoś zupełnie innego, e, bo myślałam, że będzie to bardziej na podstawie właśnie e, klasycznego Red Balla. A tutaj mamy tramwaje, słuchajcie. New Sticker Pack, e, które musimy przeskakiwać, które musimy, słuchajcie, e, no, pokonywać, jeśli chodzi o e, przeszkody. No nie, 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 to nie, ewidentnie to nie jest to, czego się spodziewałam. I co, już skończyłam tamtą edycję, przez to, że zebrałam tamte naklejki.
Dobra, czyli zbieramy tutaj dodatkowo jakieś stickersy. Eee, no taka kilku, kilkufalowa gdzieś tam jest ta gra, no bo tutaj będzie sobie mm, coś się zbierało, pewnie jakieś bonusy, które później będą nam dawały e, jakieś dodatkowe punkty, ale tutaj no zdecydowanie myślałam bardziej, że to będzie gra, w której będę musiała pokonywać, słuchajcie, levele jeden po drugim. Mm, a to jest ewidentnie na moje podróba Subway Surfers, bo tutaj nawet te same boostery można zbierać w postaci, słuchajcie, e, magnesu, który nam pomaga zebrać te, szybko, monety. <laughs> Zabrakło mi słowa, no bo jestem trochę zawiedziona. No niestety przegrałam, bo w złym momencie skoczyłam na tego przeciwnika. Ale ten mój zawód tutaj mi wystarczy. Ogólnie spoko, taka dosyć przyjemna gierka, ale no wiecie, jak ktoś oczekuje czegoś innego, to troszeczkę ten zawód gdzieś tam blokuje tą radość z grania. Na razie nie mam jakichś super turbo dobrych osiągnięć, bo po prostu chciałam sobie sprawdzić, jak tutaj nawigować najlepiej, żeby e, ich omijać, co zbierać i tak dalej. Teraz będę miała taką tarczę ochronną, która będzie mnie przez jakiś czas chroniła przed tym złapaniem. O, widzieliście, tarcza się sprawdziła, bo w złym momencie podskoczyłam. Fajnie, że można jednocześnie, zobaczcie, dwóch zabijać, trzech, o. Nawet w sumie czterech, wow! Zrobiłam combo razy cztery i zlikwidowałam, słuchajcie, czterech przeciwników od razu. Też fajnie, bo zmienia się gdzieś tam ta grafika co chwilę. No ale jest to tak łudząco podobne do Subway Surfers. Więc no jeśli ktoś z Was grał, no to z pewnością będzie wiedział. Zresztą no jeśli nie graliście, to, to może jest szansa, że widzieliście Subway Surfers u mnie na profilu, bo kiedyś miałam dosyć duże osiągnięcia tam. Eee, ale instalując tę grę, no nie chciałam tego efektu. Chociaż po samej grafice mogłam się domyśleć, bo gdzieś tam na samym początku tego, mm, no, na samym początku jak pobierałam tą grę, to była informacja, jak to wygląda. No i co teraz? Dlaczego on mnie zabił? No i niestety się nie udało, bo w tym momencie, kiedy mi się to combo zaliczyło, to mi się, słuchajcie, nagrywanie wyłączyło. E, <laughs> I musiałam włączyć je jeszcze raz, więc niestety, ale to combo e, mi się przerwało. Więc zaczynam jeszcze raz, można powiedzieć, że to będzie chyba moje ostatnie podejście tutaj.
No nie ukrywam tego zawodu, no bo wiecie jak to jest, jak się spodziewamy czegoś innego, a tutaj nagle jakaś chamska podróba <laughs> gry, w którą nie do końca mieliśmy ochotę grać. Wiecie, dla mnie Red Ball załapał już jakiś konkretny wyznacznik. I nawet jeśli to był Red Ball cztery, Red Ball trzy, Rollerball i tak dalej, to wszystkie mniej więcej opierały się na tym samym. No i właśnie tego też oczekiwałam od tej edycji. Tym bardziej jak zobaczyłam podobne logo do Red Ball cztery, no to myślałam, że to będzie właśnie coś podobnego, ale niestety się trochę zawiodłam. Chyba że naprawdę Wam się spodoba i będę, słuchajcie, próbowała się przekonać do tej gry. Dobra, teraz mamy jakiegoś bossa i będę próbowała, słuchajcie, się tutaj z nim uporać. Czyli chyba po prostu nie mogę stać na tym pasie, na którym robi się czerwono. Patrzcie, zlikwidowałam go. A, to jeszcze dalej leci. Uh! Ej, to nie jest takie proste. No i jak ja teraz miałam to ominąć, jak nie byłam... Nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało, bo przecież ominęłam te wszystkie mm, miejsca, które kazali mi ominąć. Coś się tutaj zaczyna dziać, ta gra się zaczyna rozwijać, bo gdzieś tam te kompo, zobaczcie, ee, się tutaj kumulują. Wyglądają troszeczkę inaczej. Teraz mam jakieś dodatkowe boostery w postaci takich przesuwających się pól. No więc można powiedzieć, że coś fajnego się tutaj zaczyna dziać i, i nawet można by powiedzieć, że ta gra mogłaby nas wciągnąć. O, właśnie o to mi chodziło. Takie przyspieszacze, które pozwalają nam szybciej zdobywać te punkty. Aj, i nie zauważyłam, słuchajcie, tej przeszkody. No i ona niestety mnie zlikwidowała. Och, ciężko mi się tak ustosunkować, słuchajcie, w stu procentach do tego, co dzisiaj tutaj zobaczyłam, bo mm, no bo nie do końca o to mi chodziło. Tak jak już wcześniej wspomniałam, Red Ball cztery miał taką charakterystyczną, em, charakterystyczną tematykę, jeśli chodzi o pokonywanie tych leveli. Były podzielone światy od najłatwiejszego do najtrudniejszego. I to w każdej edycji, w każdej odsłonie, nawet jeśli to nie było e, oryginalny Red Ball, wyglądało tak samo. Tutaj no mogłam pewnie poczytać, mogłam sprawdzić trailer i mogłam się spodziewać, że to będzie coś innego, ale jednak mam trochę taki zawód i niesmak, że nie spotkałam się z taką wersją gry, z jaką chciałam. Może Wy macie do polecenia jakąś Red Ball, która będzie podobna do tych, w które grałam wcześniej, to oczywiście czekam na Wasze komentarze, ale mimo wszystko oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym to sprawdzimy kolejną pozycję. Będzie znowuż coś trochę nowego, trochę nowego, trochę starego, więc daję Wam taką małą nutkę niepewności i oczywiście zapraszam Was przy okazji na jutrzejszy odcinek o godzinie osiemnastej. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Pa, pa!